To jest taki moment w życiu kobiety, że naprawdę już chciałaby z siebie to wszystko zrzucić i być wolna. To nie znaczy być jak facet. Ja to porównuję do bycia syrenką.
Hmm.
Od pasa w górę jestem kobietą, a od pasa w dół już nie pełnię funkcji reprodukcyjnych po prostu.
O, to wiesz co, jak powiedziałaś o tych funkcjach reprodukcyjnych, to chciałam tutaj zacytować artystkę Wokę Ilnicką, która mówi tak. Przechodząc przez klimakterium możemy czuć się podle, jeśli świat postrzega nas jako stare i nieprzydatne. Też możemy się za takie uważać. Aby dostrzec swoją mądrość, trzeba zdjąć te kulturowe okulary, zanurkować w siebie, przestać widzieć w sobie tylko ciało, które ma się podobać, czy macicę, która ma rodzić, ale osobę cielesną i duchową. I również ona tłumaczy pewne powiedzenie rdzennych Amerykanów. I to jest to clue. W czasie pierwszej miesiączki dziewczyna wchodzi w swoją moc. Podczas następnych jej używa. W czasie menopauzy się nią staje.